Cześć, witamy Was serdecznie.
Gosia i Bartek Czerwińscy.
Czerwińscy.
Przymierze Miłosierdzia Rodzina.
Rodzina. Witam Was serdecznie i słuchajcie, jeżeli myśleliśmy 2 tygodnie temu, że nagranie filmu o relacji z teściami jest trudne,
No to właśnie przyszła pyska na patyska. Bo my dzisiaj dostaliśmy wszyscy przykazanie.
że dostaliśmy, no.
Znaczy sami sobie wybraliśmy te takie rzeczy, nie chcieliśmy tak takiego tematu tam oddawać. No więc
Monice i Zbyszkowi też. Ale nie, no.
żeby się nie zniechęcili, wiecie.
Więc dzisiaj na gorąco o seksie.
Tak, dzisiaj o nie cudzołóż.
A tak naprawdę o łóż raczej chcieliśmy dzisiaj mówić, tak? Czyli o tym, żeby zobaczyć też wartość tego bycia ze sobą, zbliżenia. I też jak myśleliśmy, jak do tego podejść i pewnie zacząłbym od tego, co często ksiądz Marek u nas mówi, ale gdzieś to jest, myślę, że to jest dobre, żeby popatrzeć też w takiej perspektywie, że tak naprawdę ten cały obszar seksualności przez na wiele, wiele wieków został gdzieś zakopany w ogóle w świadomości, też w takim temacie religijnym jakby, tak? Patrząc na to w chrześcijaństwie, jeżeli popatrzymy jakieś średniowiecze i tak dalej, czyli rzeczywiście zamknięcie gdzieś jako temat tabu, a przez to tak naprawdę otwarcie na to, żeby jakieś różne no, chore rzeczy się działy w tej sferze. I mamy dwie osoby, które gdzieś podjęły ten temat na nowo w XX wieku i z jednej strony to jest, nie pamiętam jak się nazywa, twórca Playboya, który powiedział, dobra, bierzemy to i się tym bawimy, bo to jest coś do zabawy. I z drugiej strony mamy świętego Jana Pawła II, który wziął ten temat i mówi, popatrzmy na to głębiej, tak? No, zobaczmy, jakie jest źródło, jakie jest prawdziwe znaczenie, jaki skarb i w zbliżeniu, i w samym małżeństwie dał nam Pan Bóg. No i trochę w tym nurcie jakby chcemy na to dzisiaj popatrzeć tak naprawdę rzeczywiście, żebyśmy razem z wami popatrzyli, jaki to jest skarb i przynajmniej spróbowali na jakimś tam podstawowym poziomie odgadnąć jego znaczenie. Mhm.
Znaczy myślimy sobie o tym, że jak jest dobrze i się w tym temacie w swoim małżeństwie dogadujecie, to jest dobrze i Bogu dzięki i w ogóle naprawdę macie za co dziękować. Ale że jeśli to jest jakiś temat, który jest zmaganiem w małżeństwie, no to właśnie potrafi być bardzo trudny, nie? Bardzo trudny i właśnie chyba zaczęłabym od czegoś takiego, żeby zobaczyć, czy Czy to wasze zbliżenie, czy daje wam co? Takie, że was zbliża do siebie faktycznie, nie? Czy oddala? I że to jest chyba, tak, że to jest chyba takie clue, nie?
Co się dzieje w waszych sercach?
Że do zobaczenia i przyjrzenia się temu, czy ta sfera jest jakby w porządku, nie? Bo czasami nawet może nam się wydawać, że jest w porządku, a wcale nie do końca tak musi być. I to, że czy to nas zbliża do siebie, czy to nas oddala, nie?
Mhm. Dokładnie. I od tego chcieliśmy też jakby wyjść i pokazać jakby co to jest. My to widzimy tą sferę seksualną jako tą sferę, która ma jednoczyć przede wszystkim, nie? Że jest trochę jako środek do celu, gdzie celem jest nasze bycie jedno, tak? I nasze serca połączenie, a nie jako cel, w którym środkiem jest małżeństwo, <laughs> tak? Czyli że wszystko jest podporządkowane tak naprawdę tej seksualności. I o tyle mi się wydaje to trudne zagadnienie. Ja tu będę mówił ze swojej takiej męskiej perspektywy, że jeżeli popatrzymy sobie w temat 5 języków miłości, o których też już kiedyś mówiliśmy, tak naprawdę gdzieś tam pewnie nie ma co generalizować, powiedzieć, że w każdym przypadku tak jest, no ale w zdecydowanej większości przypadków, jeżeli chodzi o mężczyzn, ten dotyk jest tak naprawdę podstawowym językiem miłości. I kiedy dochodzi do tego, że mężczyzna czuje się odrzucony, gdzieś ma powiedziane nie, jakkolwiek jest zraniony, no to to od razu mocno siada na psychikę i jest poczucie i odrzucenia, i niekochania, i braku sensu, i bycia niewartościowym, wszystko naraz. I to jest taki mocny moment, nie? Który jest trudny i myślę, że to też jest no ważne, żeby sobie to uświadomić, nie? Z dwóch stron. Mhm.
Tak, i też właśnie chciałabym powiedzieć, że nie każde nie, czyli nie każde, wiecie, że to nie ma jednoznacznych takich odpowiedzi, nie? Że to nie wiem, zawsze trzeba się godzić, zawsze, żeby było dobrze, to trzeba zawsze tutaj tak, tak, tak i już, i będzie rozwiązanie. No kurka, gdyby się tak dało, to byśmy tu do was nie gadali.
Mhm.
<laughs> A to się tak nie da, nie? I że to jest jakby bardzo dużo takiej pracy wspólnej, rozmawiania, mówienia, co kto czuje, jak się z czym czuje, nie? I dla mnie ważne jest, żeby teraz powiedzieć o tym, że nie każde nie to jest jakby przeciwko komuś powiedziane, nie? Że czasami to nie to jest moja, że ja to robię dla siebie, żeby na przykład, nie wiem, jestem już tak zmęczona, że miałam tak, nie wiem, tydzień nie spałam, bo dziecko chore, bo coś tam, coś tam i że ja naprawdę muszę jakby zadbać o siebie w tej sferze, nie? I że to nie jest dla mnie, a nie przeciwko <laughs> jakby, przeciwko tobie, <laughs> nie?
Mhm.
No.
A tak naprawdę w naszych mózgach to trzeba zapamiętać, że okej, tak jak kiedyś mówiłem, takie słowa klucze, jak coś się pojawia, jakaś sytuacja, u mnie jakaś myśl się pojawia, okej, dobra, to już muszę w jakiś, to znaczy, że muszę w jakiś sposób rozumienia w to wrzucić i żeby też o tym pamiętać, nie?
A tak...
Że za każdym razem, że to nie jest przeciwko mnie.
Mhm.
I tak naprawdę, jeżeli to zbliżenie ma nas jednoczyć, to jak każda miłość będzie możliwe tylko i wyłącznie, jeżeli jest pełna wolność.
Tak.
Jeżeli ja tej Przestrzeni wolności nie zostawię. I to mówię o wszelkich tam złościach, manipulacjach, cokolwiek, jeżeli nie wiem, Gosia się nie
Gierkach, rozgrywaniach różnych, wiecie, że ja ci to, ty mi tamto, nie?
jeżeli Gosia się nie
I że my tutaj wchodzimy w jakieś układy ze sobą, nie?
No to jeżeli nie będzie tej wolności, tak naprawdę nie będzie tego pełnego połączenia ze sobą, w sensie tej jedności serc. I tak naprawdę to jesteśmy cały czas na poziomie tego, od czego zaczęliśmy, czyli bawienia się tym, nie traktowania tego środek do tego, żebyśmy byli jeszcze bliżej siebie, tylko używania drugiego człowieka, które w samym swoim korzeniu zawsze jest grzeszne, które prowadzi do złości, do podziału, do jeszcze większych trudności niż były wcześniej.
Tak, bo my jakby jesteśmy zaproszeni do bycia darem dla siebie, nie? Czyli prezentem. Nie można wymusić na kimś prezentu, tak? Że on jakby w wolności tylko może dać, nie?
Mhm.
Ten prezent też z siebie. I ja sobie myślę, że na przykład są takie sytuacje, że ja czasami naprawdę czuję się bardziej kochana, nawet nie właśnie w zbliżeniu, tylko w tym, że Bartek zobaczy, mówi, o Jezu, ty dzisiaj ledwo żyjesz, idź spać.
Wolności, żeby nie było.
Nie? <laughs> Mówi, idź spać.
No.
No, także tak, nie? To jest
Chociaż to dla mnie znaczy nieprzespana noc.
<laughs> na przykład.
Nie, i też jakby dlaczego też o tym warto powiedzieć, myślę, w takiej perspektywie krok wcześniej niż małżeństwo.
No.
Skąd w ogóle cały pomysł na czystość przedmałżeńską? Raz, że to oczywiście to jest jakby taki duży kaliber zbliżenia, nie ma co tutaj mówić. I w takiej sytuacji, jeżeli, nie wiem, para pozwoli sobie na ten seks przedmałżeński, to potem ciężej jest się rozstać, jeżeli widać, że to jednak nie ta osoba, nie? Tutaj przez to, że tak naprawdę robimy tą sferę wolności, to jest nam łatwiej z tą większą wolnością wchodzić w ten związek potem już małżeński i do końca mieć wolną rękę, żeby dokonywać rozsądnych wyborów. Ale dwa, to też jest tak, że jak już faceci mają ten język swój dotyku, to im się wydaje, że to jest ten sposób, który, skoro ja tak czuję, to pewnie ty też tak powinnaś, nie? Że to jest jedyny sposób, który ja wyrażam swoją miłość. I w przypadku, jeżeli tak naprawdę dziewczyny pozwolicie na ten seks przedmałżeński, to oni nie będą uczyli się innych języków, bo nie będą mieli po co po prostu tych miłości.
Tak, i że to jest jakby ważne, żeby nauczyć się mówić innymi językami miłości, nie? Że afirmującymi słowami zobaczyć, bo to nie jest tak, że my mamy w 100% tylko jeden, nie? I tylko tak można powiedzieć do kogoś, kocham cię. Że mamy jakby jakiś wiodący, ale zazwyczaj też mówią do nas inne języki miłości i sobie posprawdzać po prostu, co mi robi, że ja się czuję kochany, nie? Że co jeszcze jakby, albo co ja jakby też mogę obserwować, co Bartkowi jakby sprawia, że on będzie się czuł przeze mnie kochany, nie? I w tych momentach na przykład właśnie, kiedy jest czerwone, <laughs> czyli kiedy jakby nie możemy się zbliżyć do siebie w akcie właśnie małżeńskim, to jak ja mogę mówić, nie, do mojego współmałżonka, żeby on nadal czuł się kochany. Myślę sobie też o takim czymś, że czasami na przykład mężczyźni mają tak, że nie wiem, że to taka czułość jest tylko właśnie, o, bo tutaj jakby jest zielone, <laughs> czyli że będzie zbliżenie, no to ja wtedy, nie wiem, pogłaszczę, przytulę, tak? A na przykład cały czas, nie wiem, wtedy, kiedy jakby nie można, to tej czułości brak. Że w ogóle, no to <laughs> tak jakby kobieta nie będzie się czuła kochana, nie? I ona jej będzie potem trudno wejść jakby w tą bliskość. No mówię, kurczę, ale tego przytulenia na co dzień po prostu nie widać, nie? Nie ma go. I tak sobie myślę, że to jest duży obszar takiej pracy właśnie cały czas nad zaufaniem, nad tym właśnie, nad relacją, nad właśnie budowaniem bliskości takiej w życiu, w codzienności, żeby potem ona się też wyrażała właśnie w tym akcie małżeńskim.
Mhm. I z drugiej strony też to jest ważne, to jest przestrzeń, która jest dana przez Pana Boga jako piękna, jako jednocząca. I oczywiście nie może być tak, że to ona stanie się ważniejsza i wszystko będzie pod to podporządkowane, ale z drugiej strony to też nie jest taką przestrzeń, w której mówimy, okej, wyrzucamy do śmieci, nie? <laughs> W sensie to nie jest tak, nie można, nie? Po prostu to jest ważny element życia małżeńskiego, który trzeba jak najbardziej opiekować i powinien być obecny i też jakby jak słyszeliśmy jakieś takie tam straszne świadectwa <laughs> innych par, które się strasznie zmagają, nie? To gdzieś ta przestrzeń zawsze się przejawia w tych wszystkich świadectwach jako często trudna przestrzeń, przez to, że jest poraniona właśnie takim często światowym, przedmiotowym użyciem, gdzieś jakimiś frustracjami związanymi też, jak to kiedyś Lustak mówił, jedna osoba chce tańczyć tango, a druga walca i to potem różnie wychodzi. To jest przestrzeń, ale to jest rzeczywiście, żebyśmy to z takim spokojem, myślę, miłosierdziem na to patrzyli i podchodzili, nie? Że jako pewien dar, który jest nam dany, ale którego też trzeba jak najbardziej się uczyć i w takim, że to ma być właśnie środek do wzajemnej miłości. Nie?
Mhm, tak, że to taka sfera, która też wymaga dużo delikatności i dużo jakby zrozumienia, nie? Dla siebie nawzajem. Coś jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
Chyba tyle.
Myśl.
No nie spodziewałem się, rozgadasz w tym temacie także.
I tak jest dobrze, nie spłonęłam rumieńcem i w ogóle jest nieźle, tak.
Że nie będziemy mogli skończyć. I nagrywamy to na łóżku teściów.
Nie przyznam się.
Dobrze, to prosimy Cię, Panie Boże, o to, żebyś odnawiał, bardzo, żebyś odnawiał nasze serca, żebyś dawał nam wolność w wzajemnym zbliżeniu, żebyś oczyszczał nasze patrzenie, żebyś dał nam zobaczyć seks jako coś pięknego, dobrego, świętego, żebyśmy umieli wytrwać właśnie w tym, co piękne, co dobre, żebyśmy do końca byli wierni miłości.
Tak.
Prosimy Cię też za te wszystkie osoby, które są poranione, za te małżeństwa, które nie mogą się dogadać w tej sferze, żebyś przychodził z takim wzajemnym zrozumieniem, wybaczeniem, troską, odpowiedzialnością jedno za drugie. Prosimy Cię za wszystkie osoby gdzieś zniewolone też wszelkimi nieczystościami, żebyś się uwalniał, oczyszczał, żebyś pokazywał, że to, co w Tobie jest najpiękniejsze, daje największe spełnienie, najwięcej radości. Maryjo, Matko pięknej miłości,
Módl się za nami.
Królowo czystości, czy coś?
Módl się za nami.
<laughs> No.
Ale ja mam jeszcze bonusik, bo mi się przypomniało w trakcie modlitwy. No nie rób mi tak, bo ja po prostu już jestem za blisko.
Nie, no myślałem, że bonusik.
<laughs> Nie, bonusik jest taki, że jeszcze mi się przypomniał taki temat a propos właśnie nie kobiet, które właśnie uciekają od tego współżycia i gdzieś tam się chowają. I że często właśnie, że one takie niedobre, bo one odrzucają tych mężów, a jakby sytuacja mi się wydaje, że jest zawsze dużo bardziej <laughs> złożona, nie? Że to nie jest takie wszystko, a bo ty nie chcesz, nie? Że to wtedy warto się zastanowić, ale dlaczego tak się dzieje, nie? Właśnie dlaczego ona jakby nie widzi wartości w tej sferze, nie? Że co ja mogę jakby jej zaoferować, co mogę dać, co mogę zmienić, żeby ona się mogła poczuć bezpiecznie, żeby mogła się czuć kochana i żeby mogła się też otworzyć, nie? Tak sobie myślę. To taki gratisik.
Amen.
Amen.
Trzymajcie się.
Uff.
<laughs>
<laughs> To już kolejne przykazania będą chyba z górki. <laughs> Ściskamy Was mocno, błogosławionej niedzieli.
Dobrze. Pa.
Pa.
A teraz mogę zaproponować taki bonusik, bo już tak nie będzie nagrane, że tak zrobiłem boom do tyłu. I będzie może takie.
Nie, nie będzie.
To będzie śmieszne.
Pa.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.